W starostwie odbyła się konferencja poświęcona aktualnej sytuacji epidemiologicznej i dostępności dopalaczy oraz innych środków psychoaktywnych na terenie powiatu stargardzkiego.
Jest to dobra propozycja na
W konferencji wzięli udział psychologowie, pedagodzy ze szkół gimnazjalnych i ponadgimnazjalnych, koordynatorzy z placówek opiekuńczo-wychowawczych, przedstawiciele Straży Miejskiej, Policji i prokuratury. Środki tego rodzaju są produkowane głównie po to, aby ominąć obowiązujące zakazy antynarkotykowe, stąd ich skład chemiczny ulega ciągłej ewolucji.
Dopalacz może być tak naprawdę
Wśród dopalaczy możemy rozróżnić środki pochodzenia głównie roślinnego, które stosuje się jak tytoń lub spala w pomieszczeniu, tak jak kadzidełka, mające w sposób legalny powodować efekty zbliżone do palenia marihuany czy opium.
Przedrośli.
Środki pochodzenia głównie syntetycznego, sprzedawane w formie tabletek lub proszków w torebkach, które zawierają zazwyczaj rozmaite mieszanki różnych grup związków działających psychoaktywnie, oraz środki syntetyczne zawierające jedną konkretną substancję, sprzedawane w postaci znaczków do lizania, małych pigułek i w innych formach. Środki te są stosunkowo najmniej popularne.
My często w domu
Wykład na temat dopalaczy, nowych środków psychoaktywnych oraz roli marihuany w procesie uzależniania się człowieka przeprowadził pan Robert Bartosik, specjalista terapii uzależnień certyfikowany przez Krajowe Biuro do Spraw Przeciwdziałania Narkomanii.
chemia molekularna wystarczająco.
O swoich spostrzeżeniach, realizowanych programach i działaniach służb mundurowych opowiedzieli przedstawiciele policji, prokuratury i poradni psychologiczno-pedagogicznej.
Dopalaczach niestety było.